W tym roku na rynku pojawił się nowy preparat z firmy Agrosimex. Ten preparat nazywa się Delfin. Jest to preparat stricte biologiczny, który nie pozostawia żadnych pozostałości. Zarejestrowany jest we wszystkich uprawach warzyw kapustnych, czyli kapusta biała, kapusta czerwona, włoska, pekińska, kalafior oraz brokuł. Jest to preparat, który działa bardzo selektywnie, nie powoduje strat w, w pożytecznych owadach, które zasiedlają także te plantacje. Działa bardzo dobrze na larwy gąsienic, motyli, czyli tantnisie, piętnówki, bielinki, kapustniki oraz, oraz rzepniki. Tutaj, tutaj chciałbym wszystkim potencjalnym użytkownikom tego preparatu zwrócić szczególną uwagę na to, że jest to preparat biologiczny i tutaj należy zachować bardzo restrykcyjne normy co do zastosowania tego, tego preparatu. Przede wszystkim nie możemy przekraczać zalecanej dawki tego preparatu, a producent zalecił zero przecinek siedemdziesiąt pięć kilograma na hektar tego preparatu. Ilość wody, jaka, jaka jest potrzebna, to jest około pięćset, pięćset do ośmiuset litrów. Producent zaleca tutaj troszeczkę, może nawet mniejsze, ale my możemy stosować ciut, ciut większą ilość wody, żeby pokrycie było bardzo dobre. Na co muszę zwrócić szczególną uwagę, że ten preparat musi być naniesiony bardzo dokładnie. Kropla nie może być gruba, najlepiej będzie stosować drobnokroplisty oprysk dyszą dwustrumieniową, gdyż lepsza jest penetracja. Do zastosowania tego preparatu poleciłbym tutaj bardzo dobry adiuwant, który nazywa się Ploronger. Jest to też z firmy Agrosimex, który powoduje lepsze pokrycie, lepsze rozprowadzenie tej substancji, substancji, która znajduje się w tym preparacie. Przez co przy naniesieniu do, dobrze tego preparatu, ten preparat działa bardzo dobrze i bardzo, bardzo skutecznie. W gospodarstwie, które prowadzę, bardzo duży nacisk jest kładziony też na lustrację. Lustrację i monitoring całych wszystkich moich plantacji praktycznie codziennie wykonuję o świcie i niektóre plantacje wykonuję również przed, przed zmrokiem, gdyż tak jak w tym okresie jest bardzo duża presja szkodników, a zwłaszcza tantnisia krzyżowiaczka, który można powiedzieć lęgnie się, lęgnie się na potęgę. Jest to bardzo ważne, gdyż wychwycenie w odpowiednim momencie larw bardzo młodych powoduje to, że zabiegi są bardzo skuteczne, gdyż można powiedzieć dziewięćdziesiąt procent zabiegów są traf-, jest trafione w fazę rozwojową tego, tego szkodnika i po prostu powoduje jego, jego likwidację. Przez co plantacje są, są zdrowe i nie będziemy musieli po prostu dodatkowych zabiegów powtarzać. Dziś mamy dwudziestego siódmego czerwca. W dniu dzisiejszym Postanowiłem wykonać właśnie zabieg preparatem Delfin na tantnisia krzyżowiaczka, gdyż jaja, które złożył prawdopodobnie dwudziestego trzeciego, dwudziestego czwartego, z tych jaj zaczęły się lęgnąć młode osobniki i uważam, że dzisiejszy dzień, czyli dwudziesty siódmy, jest idealnym dniem do zastosowania preparatu Delfin, gdyż praktycznie wszystkie jaja, które złożone były wcześniej, z tych jaj wyklu-, wykluły się po prostu gąsienice i są w takim sta-, stanie, są bardzo młode, bardzo małe i w tym momencie będzie je po prostu najłatwiej zwalczyć.
Panie Damianie, cztery dni temu zastosował Pan tutaj preparat Delfin W G wraz z adiuwantem Prolonger, prawda, w dawkach zero przecinek siedemdziesiąt pięć kilograma delfinu i zero przecinek cztery Prolongera. Proszę mi powiedzieć, po zabiegu, jak szybko Pan już zobaczył tutaj efekt stosowania tego preparatu?
dwudziestego siódmego czerwca w godzinach wieczornych, między dwudziestą pierwszą, dwudziestą drugą godziną właśnie tutaj wykonałem zabieg preparatem Delfin wraz z adiuwantem Prolonger. Delfin zero przecinek siedemdziesiąt pięć kilograma plus do tego Prolonger zero przecinek cztery litra. Do tego dodałem pięćset litrów wody. Wykonałem tutaj zabieg dyszami dwustrumieniowymi pod bardzo wysokim ciśnieniem. Oprysk to był drobnokroplisty. Co mogę powiedzieć o skuteczności tego preparatu? Już na drugi dzień, czyli w niedzielę rano, jak przyszedłem na lustrację tej plantacji, już zauważyłem pierwsze oznaki braku żerowania larw tantnisia.
Czyli niespełna po w zasadzie nawet nie dniu, po dwunastu godzinach można powiedzieć.
Po dwunastu, po, dosłownie po dwunastu godzinach już zacząłem obserwować pierwsze oznaki, które były ewidentnie skutkiem działania preparatu Delfin, a dokładnie bakterii, które są tam.
Mhm. Jakiego typu objawy Pan zobaczył na larwach?
Co zauważyłem? Pierwsze co to spadek, spadek aktywności robaka, czyli robak praktycznie przestał, praktycznie przestał żerować i to widać było.
Mhm. Nie ruszał się. Mhm. Mhm.
Dopiero w poniedziałek, jak lustrowałem jeszcze raz tą plantację z samego rana, wówczas zauważyłem takie przebarwienia, takie pierścienie na, na całym ciele tego robaka.
Tak. Tak, nie jest to charakterystyczny objaw e, działania delfina. Produkt Delfin zawiera w swoim składzie e, ba-, bakterie z Bacillus thuringiensis subspecies kurstaki i one wywołują e, u gąsienic owadów z rzędu e, motyli właśnie tego typu objawy, ponieważ zaszła tam sepsa i następuje śmierć szkodników. Panie Damianie, co przekonało Pana, żeby sięgnąć po tego typu produkt?
Co mnie przekonało? Jedną z najważniejszych rzeczy, która w tej chwili decyduje o sprzedaży tego towaru, jest brak pozostałości, zdrowy towar i bezpieczny towar. Dlatego, dlatego sięgnąłem po preparat biologiczny z tego względu, że moi klienci cenią sobie tak samo jak ja jakość tego towaru oraz bezpieczeństwo tej żywności, którą im sprzedaję. Dlatego właśnie zastosowałem ten preparat Delfin i tutaj jestem naprawdę bardzo zadowolony ze skuteczności działania tego preparatu. Co tu jeszcze mogę dodać? Cena tego preparatu i koszt tego zabiegu jest stosunkowo niski, a skuteczność, można powiedzieć, jest na poziomie dziewięćdziesięciu kilku procent. Bo stu procent i tak nigdy nie osiągniemy, i tak nigdy nie osiągniemy, ale tutaj dziewięćdziesiąt pięć sześć procent można powiedzieć, że jest skuteczność wykonania tego zabiegu.
Tak, najlepszą skuteczność na pewno osiągniemy we wczesnych, wczesnym stadium larwalnym tantnisia czy innych właśnie gąsienic z rzędu motyli. I tego typu właśnie moment uchwycił też pan. Były one do, świeżo po wylęgnięciu.
Tak, ja mam, ja mam taki zwyczaj, że jednak te plantacje często, gęsto lustruję, kilka nawet razy dziennie, gdyż tantniś krzyżowiaczek ma to do siebie, że bardzo szybko się lęgnie w takich właśnie warunkach, kiedy jest ciepło. I tutaj e, można powiedzieć, że najważniejszą sprawą jest wychwycenie odpowiedniego momentu, w którym należy wykonać zabieg tym preparatem, gdyż wychwycenie larw, które mają dwadzieścia cztery, czterdzieści osiem do siedemdziesięciu dwóch godzin po wylęgnięciu, one są po prostu najłatwiejsze do zwalczenia.
Mhm.
I dlatego tutaj tak wysoka skuteczność zastosowania tego preparatu wyszła.
Tutaj po lustracji tej plantacji możemy zobaczyć, że skuteczność preparatu Delfin jest naprawdę na wysokim poziomie. To zawdzięczamy produktowi, ale także technice wykonywania zabiegu, także to, że był stosowany w godzinach wieczornych. Równie dobrze można by zastosować w jakiś dzień bardziej pochmurny. Chodzi o to, że preparat ten jest światłoczuły i promieniowanie ultrafioletowe mogłoby zmniejszyć skuteczność preparatu. Preparat ten możemy stosować zarówno w uprawach ekologicznych, jak i w uprawach konwencjonalnych. Przy uprawach konwencjonalnych możemy tu naprzemiennie stosować preparat Delfin z konwencjonalnym, standardowym insektycydem, bądź przy dużej presji ze strony tantnisia czy też innych gąsienic z rzędu motyli możemy łączyć preparat Delfin z insektycydem. Z naszej oferty proponujemy preparat Rumo trzydzieści W G, jest to indoksakarb. Dziś jesteśmy w Małopolsce, jednakże preparat Delfin był zastosowany także w innych regionach. Kilka dni temu miałam przyjemność obserwacji plantacji po zastosowaniu produktu Delfin na Wielkopolsce. Także ta skuteczność jest naprawdę na wysokim poziomie, co usłyszeliśmy zresztą od plantatora dzisiaj.
Dlatego nie bójmy się preparatów biologicznych, pamiętajmy o dobrym wykonaniu, dobrej technice wykonania zabiegu, a skuteczność na pewno będzie zadowalająca.